Kurwa, Lewandowski. Ale się spociłem. <laughs> Się spociłem. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś powiem Wam, kto wygra Mistrzostwa Świata. Wszystkie wydarzenia sportowe ogląda się lepiej, jak się je delikatnie przyprawi obstawieniem. Więc jeśli, drogi widzu, nie masz konta na Betclic, weź się załóż z kodem IsAmU. Jeśli już to zrobisz, to masz aż do 200 zł cashbacku w formie freebetu. Więc jeśli przegrasz swój pierwszy kupon, dostaniesz całą kaskę na konto i będziesz mógł sobie znowu obstawić. Bo dlaczego nie? Ale tylko z moim kodem IsAmU. Na samym początku chciałbym Wam powiedzieć, jakie są moje typy ogólnie, a dopiero później Wam powiem, kto pojawi się na moim kuponie. Grupa A. Katar, Ekwador, Senegal, Holandia. Jak na moje, Katar ma bardzo dużą szansę na wyjście z tej grupy, bo Katar to nie jest jakby reprezentacja osób, które urodziły się w 100% w Katarze, tylko osób, które wychowały się w szkółkach katarskich i naprawdę tam można spotkać wiele talentów. Drugą reprezentacją jest Ekwador, o której wiem tyle, że Ekwador manieczki. Następną reprezentacją jest Senegal, który najprawdopodobniej będzie bił się z Katarem o drugie miejsce. No i pierwsze miejsce zajmie Holandia, więc już Wam mówię, jak ja to widzę. Pierwsze miejsce Holandia, o drugie będzie się bił Senegal z Katarem i Ekwador odpadnie. W grupie B Anglia, Iran, Stany Zjednoczone i Walia. Anglia wychodzi z pierwszego miejsca, z drugiego wychodzi USA, a Walia i Iran zajmują ostatnie lokaty w tej całej grupie. No i grupa C, która obchodzi nas najbardziej, czyli Argentyna, Arabia Saudyjska, Meksyk i Polska. Argentyna wychodzi na pierwszym miejscu, Arabia Saudyjska nie wychodzi, zajmuje czwarte miejsce, Meksyk trzecie, Polska drugie. Bądźmy optymistami, uda się. Teraz się uda. 30 lat nie wyszliśmy z grupy, teraz wyjdziemy. Mamy Lewandowskiego, kiedyś nie mieliśmy. Grupa D. Francja, Austria, Dania, Tunezja. Francja na pierwszym, Dania na drugim, Austria trzecia, Tunezja czwarta. I tak to będzie wyglądało i nic się tutaj nie zmieni. Grupa E. Hiszpania, Kostaryka, Niemcy, Japonia. Kostaryka już raz zaskoczyła i wystarczy tych zaskoczeń. Na pierwszym miejscu wychodzą Niemcy, na drugim wychodzi Hiszpania, Kostaryka miejsce trzecie, Japonia miejsce czwarte. Grupa F. Belgia, Kanada, Maroko, Chorwacja. Belgia na pierwszym, bezapelacyjnie, Chorwacja na drugim, Maroko czwarte, Kanada trzecia. Grupa G. No i tutaj mój faworyt tych całych mistrzostw. Brazylia, Serbia, Szwajcaria, Kamerun. Brazylia wychodzi oczywiście na pierwszym, na drugim pojawi się Szwajcaria, Serbia miejsce trzecie, Kamerun miejsce czwarte. Grupa H. Portugalia, Gana, Urugwaj i Korea Południowa. Portugalia pierwsze, Urugwaj drugie, Gana trzecie i Korea czwarte.
Jak już wiemy, kto gra, to teraz trzeba zrobić jakiś fajny kupon. I ja zrobię pierwszy kupon patriotyczny i obstawię na Polaków, że wygramy z Meksykiem 2-0. I obstawię na to 100 zł, bo się nie boję, bo wierzę, że Lewandowski i Milik trafią po bramce. Katar, Ekwador, dajemy na Katar. Stany Zjednoczone, Walia, dajemy na Stany Zjednoczone. I na sam koniec dajemy Senegal, Holandia na Holandię. Co mi się tutaj za kurs zrobił? A, dobra. Miałem 139 kurs, a miałem mecz polski jeszcze. I to jest mój kupon numer 2. I zrobię jeszcze jeden. Ale zanim obstawię, powiem Wam o zakładce misje, którą musicie odwiedzić, bo to jest nowa zakładka, w której możecie sobie delikatnie zarobić. Na samym końcu kliknąłem sobie w zakładkę zwycięzcy i zabetuję, kto wygra całe mistrzostwa. I jak na moje będzie to Brazylia, bo Brazylia jest potężna. Do tego sobie kliknę, że w grupie A pojawi się z pierwszego miejsca Holandia, następnie Anglia w grupie B, w grupie C Szkoda, ale Argentyna, w grupie D Francja, w grupie F klikam na Belgię i w grupie G oczywiście Brazylia. Została nam grupa H i tutaj bezapelacyjnie Portugalia. A one nie są łączone, dlatego każdego obstawię za 5 dyszek. No, będziesz miał co robić. 15 kuponów? Aż sobie sprawdzę. Chyba 15. Mi się wydaje, że powinien mieć grupę i ludzie powinni tam wchodzić i obstawiać tak jak ja.
IsAmU Bets.
Nie, no nie zrobiłbym im krzywdy. Obstawcie, jak uważacie. Mi wydaje się, że zrobiłem dobrze. Wam może się wydawać odwrotnie. Piszcie w komentarzach, kto według Was wygra mistrzostwa i kto według Was strzeli najwięcej bramek. Od tego macie komentarze. Jeśli ktoś będzie miał bardzo dużo serduszek, to ja sobie go dorzucę na kupon. Na przykład jak Mbappe będzie królem strzelców, według Was, no to ja tego Mbappe wrzucę za 1000 na Betkliku. Kłaniam się nisko aż po same kule, aby pamiętajcie, żeby wbijać do opisu, rejestrować się z kodem IsAmU i zostawiać mi często łapki w górę. Nie wiem.